No i drodzy Państwo, przed nami spotkanie z guru muzyki, człowiekiem o bardzo szerokich horyzontach, który zawsze wprowadza jakiś specjalny klimat, coś, co otwiera, u mnie zawsze te komórki się otwierają, potem chwytam te myśli, nie mogę ich wyłapać, gdzieś muszę wracać, żeby móc się dowiedzieć, co ten guru chciał nam powiedzieć. Zbigniew Hołdys, witaj Zbyszku. Mikrofon jeszcze pozwolę, jeszcze ci włączę mikrofon, bo nie mamy mikrofonu u ciebie. Nie wiem dlaczego, czy możesz sam to zrobić, bo ja ze swojej pozycji nie mogę tego zrobić. Co mnie dziwi trochę. O.
Wiesz, ja jestem zabezpieczony.
<laughs>
Dziękuję za zaproszenie i do tego dzisiejszego paneliku, jak i do całego projektu.
Bardzo, bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Wiem, że przysłuchiwałeś się trochę też tej rozmowie naszej wcześniej, co też goście mieli okazję od siebie powiedzieć, opowiedzieć o konstytucji. Więc proszę, jako człowiek, który przecież ma tak ogromne doświadczenie, nie tylko muzyczne, bo przecież ty masz doświadczenie z Solidarnością, kiedy wspierałeś w wyborach 89 roku, obserwujesz grupy obywatelskie działające w przestrzeni publicznej dzisiaj, wspierasz, jesteś bardzo w tym czynny, to da się zauważyć, komentujesz bardzo celnie i trafnie wydarzenia polityczne. Jak twoim zdaniem, czego nam brakuje w tej chwili w Polsce, żebyśmy i flagę biało-czerwoną, i konstytucję traktowali jak coś przyjaznego, miłego, coś, co jest takie naprawdę fajne, nasze, rodzinne?
No, bardzo wysokie wymagania widzę stawiasz <laughs> ludziom, żeby wszyscy właściwie szanowali wszystko. Najpierw o tym, co słyszałem dzisiaj. Ja słuchałem od początku wystąpień wszystkich twoich gości. Z tego chociażby powodu, że przecież ja nie jestem prawnikiem, nie jestem czynnym aktywistą, nie pracuję, nie jestem członkiem żadnych organizacji, które w jakichś formach, w sposób formalny zajmują się obroną praw człowieka, konstytucji, stają po jednej czy drugiej stronie w procesach sądowych. To są prawnicy, to są ludzie z ogromnym doświadczeniem, ze stertą papierów na stole, w szafach. A ja jestem po prostu obserwatorem tego wszystkiego i przymierzam to do siebie samego. Rzeczywiście mam doświadczenia bardzo bogate i one są One mają jedną zaletę, myślę, na tle wypowiedzi prawników, ale te wypowiedzi ludzi prawa są niezwykle mądre i od nich należałoby w ogóle zaczynać każde spotkanie. Moje doświadczenia wiążą się z tym, że z jakichś bliżej mi nieznanych powodów ja jestem postrzegany i czuję się jako outsider, jako osoba, która właściwie cały czas jest gdzieś wyjęta spod prawa, wyjęta spod reguł, żyje po swojemu. I z tego tytułu spotykają mnie różnego rodzaju dolegliwości prawne, administracyjne, jakieś obyczajowe, przeróżne. Wystarczyło mieć, nie wiem, długie włosy w dawnych czasach, żeby mieć poważne kłopoty. Wystarczyło się ubrać inaczej, żeby mieć poważne kłopoty. Wystarczyło, nie wiem, nie pójść na pochód pierwszomajowy, żeby mieć poważne kłopoty. Tego było co niemiara. Powiedziałeś w ostatnim momencie przed oddaniem mi głosu taką rzecz, która natychmiast mi kliknęła, żebyśmy wszyscy szanowali biało-czerwoną flagę i konstytucję jako jakieś wspólne dobro, które nas łączy. No muszę to przyznać, że mam z tym problem, dlatego że przez kilkadziesiąt lat swojego życia żyłem z biało-czerwoną flagą jako pałką przymusu. W komunizmie po prostu kazano nam ją nosić na, nie wiem, jak byliśmy dziećmi w szkole, musieliśmy iść witać jakiegoś Breżniewa czy innego pajaca, który przyjeżdżał do Polski, machając biało-czerwonymi flagami. Ja pamiętam, że miałem taki moment w stanie wojennym, kiedy mieszkałem na osiedlu na Jelonkach, na parterze miałem loggię z balustradą metalową i tam był zainstalowany taki dings do mocowania flagi. I nagle dostałem polecenie, że mam biało-czerwoną flagę powiesić z okazji, nie wiem, czy to był 1 maja albo 22 lipca. W każdym razie święto, które wtedy było postrzegane jako stricte komunistyczne. Więc żeby nie powiesić tej flagi, bo za to groziła po prostu grzywna. Ja wziąłem piłę i odpiłowałem kawałek balkonu z tą częścią, która służyła do mocowania flagi. Więc to są takie moje są stosunki. I kiedy dziś widzę ludzi PiSu łamiących konstytucję, obrażających połowę narodu od rana do wieczora, właściwie gardzących, i to mają we krwi, to nie jest udawane, bo ja znam niektórych z tych ludzi i słyszę, co oni mówią także prywatnie. To nie jest udawane. Ta pogarda wobec lewaków jest naprawdę fizjologiczna i oni noszą biało-czerwoną przypinkę do marynarki. To co ja mam z tym zrobić? No, to nie jest takie dla mnie oczywiste. Należałoby oczyścić tę flagę, wyprać ją po prostu z przeszłości, z tych wszystkich użytków hańbiących ją, depczących ją, opluwających, noszoną przez faszoli, wrzucić do pralki po prostu. No to są tego typu rzeczy.
Ale też moje doświadczenia są takie, żeby się nie rozwodzić za bardzo. My sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak konstytucja każdego z nas dotyka. My sobie po prostu nie zdajemy z tego sprawy. Dopiero kiedy się dzieje jakaś rzecz, no prawnicy dali tutaj koncert informacji, to są przecież sprawy sądowe przeróżne, gdzie można przegrać, bo ktoś jest nieuczciwym sędzią czy prokuratorem. Można przegrać, ponieważ prokurator dostaje polecenia od ministra, sędzia, jeżeli wyda niewłaściwy wyrok, stanie przed nielegalnym sądem. To jest po prostu horrendum. To jest naprawdę państwo na wzór mafijny. Jeżeli ktoś nie widział, to jest film już dosyć odległy w czasie, ale Ojca Chrzestnego, to proponuję, żeby obejrzał i zaraz to zobaczy. Może bez jeszcze scen typu ucinanie łba koniom albo duszenie przeciwnika stalową linką, ale tak naprawdę to jest to. No, jak skorumpować policję? No można po prostu mianować swojego człowieka szefem policji. To już nie trzeba płacić mu działki, wystarczy go mianować, mianować wojewodę, mianować, nie wiem, pokrętnymi hasłami reklamowymi wbić ludziom nowego wójta czy burmistrza, żeby był swój i żeby działał na rzecz naszych i wtedy każde zlecenie budowy drogi to będzie dla naszej firmy złożonej z ludzi, którzy nas moralnie, ideologicznie i finansowo wspierają i wtedy to wszystko siedzi w rękach jednej partii, choć w Konstytucji jest zapisane, że jesteśmy demokratycznym państwem prawnym. To, co mówię, jest oczywiście bezprawne. Mój pierwszy taki bunt był związany z Konstytucja PRL-u gwarantowała demokrację. Wiecie o tym? Równość wszystkich ludzi. Wolność słowa gwarantowała. To jest nieprawdopodobne. Tam to wszystko było zapisane. I na mocy tej konstytucji, dzięki sprytnemu zredagowaniu dwóch czy trzech zapisów, można było na przykład wyrzucić kilkaset tysięcy Żydów polskich z Polski w 1968 roku, kiedy się uznało, że oni przeszkadzają w sprawowaniu komunistycznej władzy tutaj. Dawano im paszporty w jedną stronę. Mnie się później przypomniało, jak w podobny sposób Związek Radziecki pozbawił obywatelstwa Aleksandra Sołżenicyna, bo okazało się, że jest przepis konstytucyjny w sowieckiej konstytucji, który mówi, że wrogich ludzi, niszczycieli, no to chyba dotyczyć miało szpiegów i jakichś innych tego typu zawodników, można pozbawić obywatelstwa. A on po prostu napisał książkę, która ujawniła zbrodnie stalinowskie w pełnej gamie. Archipelag Gułag. Przyszli panowie, wzięli go pod ręce, zawieźli na lotnisko, wsadzili do samolotu i przestał być obywatelem Związku Radzieckiego. To się odbyło zgodnie z konstytucją tamtejszą. Więc trzeba być szalenie ostrożnym. Jak miałem 17 lat, zderzyłem się z cenzurą. A była wolność słowa. Ja pamiętam jak dziś, jak mi Marek Malak, kierownik literacki grupy studenckiej RH-, objaśniał, że cenzura istnieje. Ja mówiłem, jak to? Ja byłem przekonany, że wszystko, co dolatuje do mnie, to jest po prostu, to są informacje. A on mówi, nie, nie, kochany, jak ty mówisz dzień dobry, to wszyscy muszą sprawdzić, co ty masz w głowie. I wtedy ten cenzor słynny, który mi powiedział, panie, jak pan śpiewa Nie płacz Ewka, to ja muszę wiedzieć, co to za Ewka, kim są jej rodzice i co z tego wyniknie dla kraju. To są wszystko rzeczy, które w Konstytucji mieliśmy gwarantowane, że one nie będą miały miejsca, a miały, bo byli pokrętni łamacze Konstytucji. Więc jeśli my patrzymy w internet i wrzucamy swoje zdjęcie, do czego mamy prawo, mówię do wszystkich dziewczyn, bez względu na to, czy są szczupłe, tęgie, ładne w swoim mniemaniu, czy brzydkie, mają do tego prawo i nikomu nic do tego. To jeżeli drugi zaczyna pisać obelżywe słowa, ale obelżywe, niszczące, degradujące tę osobę, to on łamie konstytucję, bo my mamy prawo do własnej tożsamości, do wolności, wszystkiego właściwie, wyglądu, postępowania. To jest jeden z tych zapisów, który w amerykańskiej konstytucji jest taki cudowny, że nie można degradować człowieka ze względu na pochodzenie, religię, kolor skóry, wyznanie, wygląd i tak dalej, i tak dalej. Tam jest cały pakiet spraw, rasę. I nie można po prostu człowiekowi tego odebrać. Więc ja jestem po prostu cały czas przyglądam się tej konstytucji, jaka by ona nie była w moim życiu. Zawsze mam poczucie, że jest w niej za dużo dziur, że to jest durszlak, że w rękach złych ludzi można z niej zrobić co się chce, że można złamać życie innym ludziom, można złamać kariery, można wypromować bandziorów do ważnych funkcji. Stąd chcę pojechać z tym projektem i podobnie jak poprzednik, a także parę innych osób i także jak twoja troska wygląda, wiesz o tym dobrze, że mnie ta prawa strona mapy Polski bardzo intryguje. Ja całkiem niedawno odkryłem, ponieważ moi rodzice się rozeszli, ja z nimi nie miałem zbyt dużego, z mamą miałem, ale z ojcem nie miałem zbyt bliskiego kontaktu. Wiedziałem, że był żołnierzem AK, wiedziałem, że był w niewoli niemieckiej, wiedziałem, że walczył i z Sowietami, i z Niemcami. No on się urodził na Podkarpaciu, w gminie Chyżne, na wsi Dylągówka. Ja to odkryłem, że to jest tam, że to jest niedaleko Rzeszowa, że to jest właściwie, że ja tam powinienem pojechać, bo tam chyba jeszcze ludzie o moim nazwisku mieszkają. Byłem w Cieszanowie na spotkaniu z młodymi, nie tylko, jak się okazało, ludźmi. Zobaczyłem, że oni łakną wiedzy. Więc to nawet nie chodzi o to, żeby się pojechać tam i spotkać z ludźmi demokratycznymi, jak to ująłeś, którzy tam są, działają, I się wiercą i mają poważne kłopoty. Wiem, bo od nich słyszałem o tych kłopotach, że nie mogą, nie mają źródeł informacji, nie mają jakimi informacjami się podeprzeć, bo zakodowane TVN24, bo zakodowana Gazeta Wyborcza. Ja apelowałem, żeby je tam odkodować na tym terenie, ale to oczywiście bezskutecznie. To ja bym właśnie chciał się spotkać z tymi, którzy myślą o mnie, że ja jestem diabeł, że ja jestem LGBT, że ja jestem Żyd, Niemiec. Z tymi, co mają, co widziałem dzisiaj taką stronę internetową, Adam Bodnar, niemiecki rzecznik. Ja bym się z nimi chciał spotkać, dlatego że jak pojechałem do Pabianic na spotkanie z obywatelami, już kończę, Robertino, to przyszło 400 czy 500 osób na wspaniałe zupełnie spotkanie, byłem tym zaskoczony. Miałem trochę sierść podniesioną z lęku, ponieważ mnie uprzedzono o tym, że przyjdą ludzie z ONR-u, późniejsi zwolennicy Konfederacji również, no z ruchów radykalnych. Najmniejszego incydentu nie było, bo oni muszą zobaczyć tego wroga, nie czytać o nim w gazecie, w Polityce, u Karnowskich, w telewizji Trwam, słuchać czy w TVP, które jak zamieszczało mnie materiały, to że ja chcę rozlewu krwi, że jestem bandziorem, lewakiem, który butelki z benzyną trzyma. Oni muszą zobaczyć tego człowieka, muszą zobaczyć tego Juszczyszyna, Żurka, muszą zobaczyć tego Bodnara, usłyszeć, co ci ludzie mówią. Wtedy wrócą do domu i będą mieli zagwozdkę, bo tu słyszą plugastwa i kłamstwa, a przed chwilą widzieli, że to jest nieprawda. I dokonają wyboru, ale już nie będzie to taki prosty wybór, jakby chciała władza.
Tak, ja wiesz, tak słuchałem ciebie i nie ukrywam, też westchnąłem trochę, jak wspomniałeś o tym, że o tym artykule, że Adam Bodnar jest niemieckim rzecznikiem. Przeraża mnie, smuca mnie, już nie wiem sam jak mam to określić, sposób, w jakim my potrafimy sobie sami dokładać do pieca, ale nie chcę o tym też mówić specjalnie jakoś dzisiaj, bo nie chciałbym tracić radosnego nastroju, jakim jest instytucja, którą możemy jako umowę społeczną po prostu traktować na co dzień i korzystać z niej w naszym codziennym życiu. Zbyszku, ponieważ jesteś z nami przy organizacji TourDeKonstytucja, będziesz nas wspierał w trakcie trwania tejże. Chciałbym też tutaj powiększyć swoją siebie, żebyście zobaczyli, co jest za mną. Po tej stronie tutaj, ja tu postawiłem specjalnie, to jest blat, który tak wygląda stołu konstytucyjnego i on będzie wszędzie, bo on będzie jeździł, będziemy składać wspólnie taki stolik konstytucyjny, przy którym będziemy się mogli spotkać. A to jest taka nastawka i to jest właśnie ten zwój. On jest nawinięty na takiej rolce. On fajnie wygląda z tyłu, bo są fajne zdjęcia z różnych naszych wydarzeń. Ktoś znajdzie siebie tam. Nie będę teraz tego przekręcał. Natomiast to jest właśnie ten 6-metrowy zwój, na którym na odwrocie będzie każdy z Was mógł po prostu zostawić swoją parafkę, podpisać się, zostawić ślad. Swój ślad. Co dalej z tym zwojem będzie? Zobaczymy. Będziemy myśleć na bieżąco w trakcie trwania tego wydarzenia. Zbyszku, powiedz, jak w twojej ocenie, czego oczekujesz po tym projekcie? Jak miałby się skończyć, jaki cel osiągnąć, żebyś powiedział tak, to było kawał potrzebnej roboty.
Swego czasu David Lynch, wspaniały, kreatywny twórca filmowy, jeździł po Stanach Zjednoczonych z kamerką, to jeszcze wtedy były nie iPhony, tylko te małe DV-kamy, i zaczepiał ludzi na stacjach benzynowych albo gdzieś autostopowiczów brał i z nimi odbywał rozmowę. I okazywało się, że on odkrywał zupełnie inny świat. Gdzieś jakiegoś farmera, który coś robił, gdzieś jakiegoś wyrzutka, który na stacji benzynowej mył okna samochodom, ale tak naprawdę ukrywał się, bo go ścigano za zabójstwo nawet. Przeróżnych tych typów, z których się cała Ameryka składa, a Polska się składa też z takich typów i takich typek, czyli krótko mówiąc, my nie jesteśmy jednorodni, każdy z nas ma inny plecak. Marzy mi się to, żeby pokazać, jak wygląda Polska. Ta właśnie wymieszana, ta kolorowa, żeby tak jak ty kiedyś pojechałeś samochodem i skoczyłeś jakiemuś człowiekowi na traktor motocyklem, tak?
Motocyklem, nie.
No to nie, no przepraszam, tak, z motocyklem, wysiadłeś i pobiegłeś do człowieka, który w polu na traktorze pruł w prawo, w lewo i tam coś orał, a ty z nim rozmawiałeś o tym, co się dzieje. I on był prawdopodobnie tym tak samo zaskoczony, jak i ty, że to się zdarzyło, i opowiadał w sposób niezwykle ciekawy o tym, co robi, co dla mnie było nie telewizyjnym materiałem, tylko życiowym materiałem. A on zobaczył ciebie, harley'owca, z którym być może nigdy w życiu wcześniej nie miał do czynienia. To zderzenie ludzi, którzy nagle zdejmują swoje pancerze, okazują się sobie przyjaźni, to jest dla mnie najważniejsza rzecz. Bardzo bym chciał, żeby ta część projektu, o której jeszcze chyba dzisiaj nie wspomniałeś, czyli bus, który będzie wyposażony w kamery, żeby to pruło przez Polskę i filmowało non-stop do internetu, co się dzieje, żebyśmy widzieli, które miasta mijasz, gdzie bierzesz autostopowicza i ten autostopowicz z tobą, czy autostopowiczka rozmawiają z tobą, gdzie wysiadasz kupić landrynki w kiosku i z kioskarką rozmawiasz.
Żeby to wszystko się kręciło wokół takiej zwykłej codzienności, która nas prędzej zjednoczy niż apele fałszywe, kłamliwe apele polityków, których celem jest głównie napuszczenie nas na siebie. Więc liczę na to głównie, że przy projekcie Konstytucja zaczniemy ze sobą rozmawiać. Ja jestem gotów. Najchętniej oczywiście wyskoczę na wschód, czyli od Suwałk, gdzie może Staszka Tyma wyrwiemy, choć on ma 125 lat, więc nie wiem, <laughs> może jego, do Lublina, w którym się urodziłem, wprawdzie tylko 2 tygodnie tam przeżyłem, ale już byłem w Warszawie i do tej pory jestem, ale chętnie do Lublina zajrzę i zajrzę w okolice Rzeszowa, do Przemyśla, gdzie jest ta fundacja piękna, która się zajmuje zwierzętami.
Bardzo.
Wspaniali ludzie są, naprawdę wszędzie są wspaniali ludzie. Niestety są podjudzani. Oni mają nieufność do nas, bo słyszą telewizję i ona mówi o nas najstraszliwsze, najpodlejsze rzeczy, kłamstwa. A my w związku z tym mówimy o nich, że oni są oszołomami, otumanionymi, nie ma co z nimi rozmawiać. Otóż jest co z nimi rozmawiać. Z nami nie ma co rozmawiać, ja z tobą nie muszę rozmawiać, Robert, w ogóle, ja wszystko wiem.
Tak.
Natomiast z nimi bez końca.
Tak jest, zgadzam się z tobą absolutnie i chcę powiedzieć, że to są fantastyczne rozmowy. To są najlepsze rozmowy, jakie udało mi się przeprowadzić i kiedy słuchasz tej drugiej strony, kiedy masz tą okazję i szansę. Zbyszek, i tak przekroczyliśmy nasz czas, ale tego nie żałuję i jestem przekonany, że wiele osób, które są z nami, też nie żałują i cieszymy się bardzo, że jesteś z nami. I teraz chciałbym Ciebie na zakończenie jeszcze poprosić o Twoją taką refleksję, która miałaby zakończyć nasze spotkanie, nie wiem czy podsumowaniem, ale jakąś taką refleksją, co dalej nami, Polakami, czego mamy się trzymać, gdzie mamy iść, żeby czuć się bezpiecznie w swoim kraju. I nie mówię o bezpieczeństwie takim bezpośrednio fizycznym, bo to też na pewno jest ważne, ale takim poczuciu, że ten nasz kraj jednak wróci na normalną ścieżkę i że warto się wysilać w budowaniu tego, co trochę zostało zrujnowane.
Wiesz, co ci powiem, ja akurat przygotowuję taką rzecz. Od pewnego czasu więcej piszę o muzyce na Facebooku i przynajmniej część ludzi jest zadowolona z tego powodu, a ja myślę, że mam trochę wiedzy, którą chętnie bym się podzielił. I teraz tak, wczoraj pomyślałem sobie, że opowiem o pewnych utworach, które mi utkwiły w pamięci. Teraz zobacz, ile to już lat trwa, kiedy ja teraz zacytuję fragment utworu z 1964 czy 5 roku, czyli to jest 40, powiedzmy 60 lat temu, no mniej, 50 parę lat temu. Zespół Yardbirds, słynny zespół, z którego się wywodzą gitarzyści słynni, Jimmy Page założył później Led Zeppelin, Jeff Beck, do dziś uważany za największego żyjącego gitarzystę świata, czy Eric Clapton, który jest w ogóle bogiem gitarzystów. Oni wszyscy grali w tym zespole. Ten zespół nagrał kiedyś utwór Jesteś lepszym człowiekiem niż ja. W 1964 bądź 5 roku. You are better man than I. Mister, you are better man than I. Czyli pan. Czy możesz ocenić człowieka po tym, jakie nosi włosy? Czy możesz odczytać jego myśli, widząc ubrania, jakie nosi? Czy rozpoznasz złego po wzorze, jaki ma na krawacie? Jeśli tak, to widać, jesteś lepszym człowiekiem niż ja, bo ja tego nie potrafię. Czy rozpoznasz mądrego człowieka po tym, jak ładnie składa zdania? I czy to jest ważniejsze od rzeczy, które opowiada? Czy możesz nazwać człowieka głupcem, bo nie dąży za pieniędzmi? Jeśli tak, to jesteś lepszym człowiekiem niż ja. I na końcu, czy potępiasz człowieka, jeśli nie podziela twojej wiary? I umiesz powiedzieć, że kolor jego skóry jest kolorem jego duszy i jest gorszy i brzydszy niż twój? Czy mógłbyś ludziom powiedzieć, że muszą umrzeć za króla i ojczyznę? Jeśli to potrafisz, to jesteś lepszym człowiekiem niż ja. Tak śpiewały zespoły popowe 60 lat temu. To jest nieprawdopodobne. Tym się zajmowali muzycy, gitarzyści. Dzisiaj milczą w tej sprawie. A przecież te wszystkie rzeczy, o których ja tutaj przeczytałem, to jest raptem, nie wiem, 8 wersów różnych. One mówią o tym, co my powinniśmy zrobić. Jeżeli ja bym mówił o świecie, który znam, żeby go troszeczkę wam przybliżyć. Jeżeli uważana za najwspanialszą dziś piosenkarkę, 19-letnia Billie Eilish, tęgawa wydawałoby się dziewczyna w obszernych ciuchach, czarno-zielonych włosach, młodzieżowy upiór, który jest boginią dla nowego pokolenia, nagle robi sobie zdjęcie do Vogue'a, jest na okładce jako właściwie sexy pin-up girl, odkrywa część swojego ciała i ona mówi: ja wiem, że się na mnie rzucicie, ale mam to i tutaj nie powiem gdzie, ponieważ to jest moje życie i dajcie żyć każdemu jak chce. I to jest ostatnia recepta. Dajcie żyć każdemu jak chce. Jak chce wyglądać, co chce jeść, jaką chce wyznawać religię. Dajcie szacunek każdemu z tych zachowań. Jeżeli w polskim Sejmie wisi krzyż, bo tak chce większość tego Sejmu i im to pomaga, to niech pozwolą powiesić symbol innej wiary komuś, kto jest wyznawcą innej wiary. No nie może być tak, że my mamy patent na wiarę, a cała reszta won. Ona się nie liczy.
Jeżeli my jesteśmy wegetarianami, to tych wszystkich mięsnych utopimy. Nie! My jesteśmy wegetarianami, a oni jedzą mięso. Możemy rozmawiać, ale nie możemy szykanować ani eliminować tych ludzi. Więc nauczmy się czegoś, co jedni nazywają bardzo niefortunnie, moim zdaniem, tolerancją, bo tolerancja to jest, ja wiem jak jest i toleruję jakieś nędzne wypadki. Prawda? Niech on tam sobie pobryka, ja mu pozwalam łaskawie. Nie. Akceptacja. Ludzie LGBT istnieją, LGBTQ istnieją, stworzyła ich natura i koniec dyskusji. Koniec dyskusji. Powinni mieć takie same prawa jak ludzie heteronormatywni. Dokładnie takie same prawa w każdym aspekcie. Jeżeli my się nauczymy tego, że my możemy w każdej chwili być przypisani do mniejszości, która będzie pogardzana, bita, sekowana, pozbawiana praw, bo nagle potrąci nas samochód i wylądujemy na wózku i okaże się, że już nie wjedziemy pod krawężnik, bo ktoś o tym nie pomyślał i nie ma tych pochylni małych. Jeżeli my na przykład zachorujemy ciężko i okaże się, że nie mamy dostępu do służby zdrowia, do lekarstwa, nie wiem, do czegokolwiek z tym związanego, do operacji, to zaczniemy, chcemy wychować dziecko w innej wierze, w innym poglądzie, nie możemy, bo ktoś nam będzie teraz narzucał poglądy, że Lechu Wałęsa to był Bolek, przede wszystkim to był zdrajca, to ja nie chcę, żeby moje dziecko się tego uczyło i chcę, żeby się uczyło czegoś innego. Oczywiście to zrobiłbym w domu sam. A dlaczego szkoła ma wyręczać człowieka w jego dążeniu do prawdy? W związku z tym, mówię krótko, nauczmy się szanować innych ludzi z całym kolorytem ich poglądów, przybyszów z zagranicy, Wietnamczyków, Ukraińców. Tu, gdzie mieszkam, pracują Ukrainki, cudowne kobiety, lubię je, witam je, chodzę do wielkiego marketu kilka kilometrów ode mnie, a tam chodzą ludzie różnych ras, są Turcy, są właśnie Azjaci, są Indonezyjki w pięknych, białych tych strojach z zasłoniętymi włosami, twarzami. To wygląda po prostu pięknie. Nauczmy się tego.
Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie, za to, co powiedziałeś, to bardzo cenne. Dziękuję serdecznie w imieniu nas wszystkich oglądających. No i co, bierzemy się od 4 czerwca do pracy. Tour de Konstytucja rusza z Radomia 4 czerwca. Dzisiaj jeszcze na temat Tour de Konstytucja będziecie mogli posłuchać kilku informacji w Resecie Obywatelskim o godzinie 21, ale także chyba od godziny 18, jeżeli się nie mylę, w Radiu Nowy Świat też będziemy o Tour de Konstytucja o tym mówić, więc zapraszam wszystkich, zaglądajcie i przede wszystkim zaglądajcie na stronę www.tourdekonstytucja.pl. Zbyszek, jak zawsze honor. Dzięki bardzo.
Salutare.
Salutare i muzycznie oczywiście kończymy naszą piosenką Konstytucja. Do zobaczenia, miłego dnia Konstytucji 3 maja.
Chcesz wolności, demokracji, by słuchano twoich racji. Chcesz głosować, decydować, silną Polskę dziś budować.
Decydować, budować.
Czytaj ją, czytaj ją, Konstytucję.
Czytaj ją, czytaj ją.
Konstytucję.
Gdy ją łamią, naginają, depczą, szarpią, rozrywają. Ty jej bronisz, protestujesz, swym przykładem pokazujesz.
Szanuj ją, szanuj ją, Konstytucję.
Szanuj ją, szanuj ją. Konstytucję.